Witajcie kochani, cześć, z tej strony Jacek. Kolejny, ostatni już, jak się okazuje, odcinek Torchlighta. Gramy razem z Marlenką
Cześć wszystkim.
i wieńczymy tę wspaniałą przygodę. Acz dla Marlenki trochę męczącą.
Znaczy nie, no. Czemu męczącą?
A nie? Jak dla mnie Torchlight super gierka, taka... Hmm. Nie jest idealna, ale...
Wiesz co, nie przywykłam do takich gier, wiesz, chyba pierwszy raz taką grę gram, nie przyzwyczaiłam się do takich gier i też mi ciężko ogarnąć, co je właściwie to.
Jak dla mnie jest mocno w pytkę, generalnie. Gdybym miał ocenić to tak osiemdziesiąt dwa procent? Coś takiego bym dał na, na nią.
Wiesz?
Mhm. No i w końcu dowiemy się, o co chodzi, no bo tutaj są te nedermiańskie, nederimskie, przepraszam, potwory. To znaczy, że to nie alchemik był głównym złym, a jakiś pewnie ten z Netheru potwór, jakiś kapitan Tentacles.
Boże, to mi się źle kojarzy.
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
Nie?
Nie, totalnie.
W sumie dobrze o tobie świadczy.
Proszę.
W sumie dobrze o tobie świadczy. Jak nie wiesz. O Jezu, gdzie ja wlazłam? Znowu wlazłam nie tam, gdzie powinnam.
Tu jakieś mini-bossy są, uważaj.
No poczekaj. Ale wszystko mam. No nie, to akurat... Dobra, to było niezaplanowane.
Dobra, chyba pada. Dobra, padł. Nie no, ale na samym początku już się grubo robi.
Mhm. A ile w ogóle mówisz, że jest stopni tego podziemia, że tak powiem? Pięć?
Dwa?
Aha.
Chyba, nie wiem. O Jezu, kolejny.
Chciałam zaszaleć. <laughs> Kolejny?
No.
Tak.
Co ja myślę, że mogę tu odpalać sobie machiny też.
Ło, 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 ty, co mi się... No nie, no nie mówcie, że...
Padłeś.
No.
Noob.
To ja sobie... Nie, nie mogę. O, tu.
Już masz tarczę.
Bo w sumie źle poszłam. Poszłam.
Poszłaś dalej? O Jezu, uważam, się zmienia na dwa następne.
Tylko są troszeczkę słabsze na szczęście. Tarcza, ale nie wiem, czy ci dałem, chyba ci dałem.
Coś tu mi lata, więc...
Tak, masz.
Mm.
No ale idzie to dużo wolniej tutaj, nie?
No bo jest więcej przeciwników i to takich już, wiesz, wtedy jak się pojawia jakiś fioletowy, to był jeden na mapce czy coś, nie?
Twardy.
A tutaj jest tego, no więcej. Żadnego bossa co prawda nie było, ale to zajmie. Tą, tą trudnością gry.
Ty! Umarłem!
Właśnie widzę.
Co?
Ej, już chciałam podejść i gdzieś wskrzesić, ale mi się przypomniało, że to nie ta gra. <laughs>
Ja pierdzielę, kompletnie się zamyśliłem przez chwilę. I pozamiatane. Jasny gwint.
Nie można myśleć tak. Bo to trzeba taktycznie, wiesz? Tak, tak.
Usiąść, pomyśleć.
Albo zrobić tak, jak ja robię i to mi często wychodzi, tak właśnie często jest w grach, że w ogóle nie myślę. Po prostu lecę przed siebie i jakoś tak po kolei.
Mówisz, że niemyślenie jest okej.
Tak. Ja pamiętam, do dzisiaj pamiętam, jak grałam z koleżanką Halo, grałyśmy na, na jednym ekranie zielonym.
Split screen.
No, chyba tak się stało.
To były czasy.
I ja kombinowałam. To była taka misja dosyć ciężka, bo tam było się trzeba przez most przedostać, most był oczywiście mnóstwo przeciwników i to jeden taki, no, konkretny. Ja tam kombinuję, jak to podejść, co tu zrobić, żeby w ogóle jakoś miało sens, żeby to ich uderzyć w ogóle.
Mhm. A to?
A ona po prostu Little Jenkins, nie, przeszła przez siebie, bo przeżyła. A ja chyba z pięć razy zginęłam.
No, i tak jest najlepiej.
W ogóle wyskoczyła z góry, nie? Tak jak ty czasami w E S O i nara. A ja tak patrzę, takie, what? Serio? Także...
Po co kombinować, jak można czasami po prostu iść na hardcora?
No, ja ci mówiłam, że jest ta gra, te wybuchające kotki. Co prawda to jest karcianka, a nie komputerowa, ale yy, też grałam z koleżanką i koleżanka zresztą słusznie tam kombinowała, próbowała mi wykiwać, nie?
Mhm, mhm, mhm.
A ja takie, takie jolo. Też w sumie trochę może kombinowałam, ale to było raczej takie kombinowanie w takiej zasadzie, aha, znasz wszystkie karty do przodu, no to ja przetasuję, nie? Też mogłam się wkopać w tym momencie, ale ja mam to gdzieś jakoś tak. W sumie wygrałam dwa razy, nie wiem, czy to przypadkiem. Że sobie ta gra jest taka, że no taka trochę rosyjska ruletka, nie?
Tak jak mieszanka krakowska. O, crab baskets, uważaj. To bije bardzo, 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 bardzo mocno.
To, to bije bardzo mocno.
Wszystko.
Aha, <laughs> okej. To żeś mi wytłumaczył? <clears throat>
Grubasek. Dostajesz, obrywasz.
Mm.
Tarcza weszła. Już co powiedzieć, ja w ogóle mam sumony.
What? Nie to! Zły klawisz.
Ty, a on jeszcze tam żyje, ja myślałem, że nie i sobie poszedłem.
Ja muszę tak bardzo to się nie.
Uważaj, nie stój w tym, bo umierasz.
No.
To przeżera chyba ponad tarczą.
No, ale uciekłam, uciekłam.
O ja pierdzielę, next.
Ło! Czekaj, ja może spróbuję te pojedyncze jakoś rozwalić. Ty, ty, ty się tym dużym zajmij, Jacek. Te małe to ja sobie poradzę, spokojnie. Ja wiem, że ty chcesz healować w ogóle, ale spokojnie. Ja tu tam jakoś dam radę. Rozwalę te małe.
Tarczę masz? Masz. Nie, ej, ale to była miazga, ci powiem.
No.
Poczekaj sekundę teraz. Zobaczmy, czy mam miniony. Tutaj nie, więc muszę odnowić je. Pyk. Te potki mi się kończą małe, dziadowskie. Pyk.
Ja już dawno jest to.
I są dwa, są dwa. Okej, można działać coś. Najwyższej wyślę chomika.
To jest sputnik.
No dobra, ale to jest nadal chomik.
No wiecie co, żeby mnie tutaj...
Ty poszłaś w drugą stronę chyba.
Serio?
No.
A, no tak. Nie, tak, dobrze. Gdzieś biegnie? A no jo.
No. Na minimapce widać się.
No, ale wiesz co, tak teraz patrzę, że po prostu jak nie mam tej mapki w E S O, a tu jest, to ja o niej zapominam, wiesz?
Mm.
No i tak przekładam pewne mechaniki z jednej gry do drugiej i no to nie ma sensu, wiem, ale siła przyzwyczajeń.
Dzisiaj też dungeony w E S O. Będzie trzeba daily zobaczyć.
No. No.
Ciekawe, co się fajnego trafi.
Nie wiem, trochę mnie denerwuje, że nie wszystkie misje da się zrobić, bo trzeba mieć D L C. A, dobra.
Znaczy no, muszę jakoś zarabiać też. Trochę sporo tych D L C-ków, ale wiesz co, i tak największe, najfajniejsze podobno to jest Elsweyr. Pisali jakie, jakieś ludki gadały, to mówiły, że właśnie na Elsweyr e, sam dodatek średni, nie jakiś taki super, że wow, że o mój Boże.
No są smaczne.
Natomiast e, main quest jest podobno fenomenalny.
Co zdajesz?
Mhm.
No bo ten, co jest tutaj, on... Nie wiem, mógłby być fajniejszy na przykład Morrowind, to co mi się wydaje. W sensie jest spoko, fajnie, że jest ta Dedra i w ogóle i to jest takie faktycznie zaskakujące, ale mm, brakuje mi czegoś takiego, wiesz, jakiejś takiej konkluzji do przyszłości, nie? Zwłaszcza, że no, gracze wiedzą, co się dzieje, bo sama akcja dzieje się przed Skyrimem, przed Oblivionem i przed Morrowindem, nadal?
Mhm. Morrowindem.
No właśnie, więc yy,
No bo Morrowind to jest jedyna, nie, nie jedyna, ale to jest gra z serii jeszcze przed e, czwartą erą, nie? No bo Oblivion to jest już wejście w czwartą erę.
yy, tak, tak, tak. Znaczy, no jeszcze nie.
Kryzys, kryzys otchłani.
Tak, od tego się zaczęło w sumie, ale Ja, te wszystkie Daggerfale i te inne, to chyba też było to, nie?
Mm, żeby cię nie skłamać,
Ja się to czasem czytałam sama teraz.
to chyba trzecia. Ta, to mi się wydaje, że to powinna być trzecia era.
No. Bo to jest tak dziwnie, że teoretycznie wydaje się, że to jest chronologicznie, a nie do końca.
Mhm.
W ogóle chyba właśnie Daggerfall jest przed tą areną, tą pierwszą taką.
Tak?
Chyba tak, ale no nie jestem pewna. Ale tak mi się to wydaje. Musiałabym całą taką... Potem uruchomię moje analityczne myślenie, którego tak nienawidzisz i zrobię sobie taką całą listę przed kim, przed kim.
<laughs> Nie no, to analityczne myślenie ma czasami plusy, nie? Ej, siedem. Uważaj, nie stój w tym, tej trutce chyba, bo to nawet mnie z...
No, no tak, pracy. Idę, idę stąd, idę.
O Jezu, to jest kolejny jakiś Adam.
O Jezu.
Pozdrawiamy wszystkich Adamów. Wyrduzgun. Top go, top go. Już dużo lepszy damage. Aha, jeszcze mi... Co on się zamienił w dwa skrzaty kolejne?
Chyba.
To łoimy wszystko, jak leci. Dobra, chyba zniknął.
Ja pieniążki, bo ja potrzebuję pieniążki, to ja...
Jakieś rzeczy, niebieskie rzeczy. Szmalec na wskrzeszanie się.
Dają ci smalec?
Szmal, szmalec. Kolejny grubas? Nie myślałem.
Nie, nie. Ja taki smalczyk, który bym sobie zjadła teraz.
Mm. Pasztecik mam.
Pasztecik?
Tak.
Ale jaki pasztecik?
Z oliwkami.
A, pasztet! Bo jak mówisz pasztecik, to mi się kojarzy z tym szczecińskim.
Nie, no co ty.
Nie jadłeś go nigdy, nie?
Chyba nie.
Cały. To jest tak proste, tak dobre. To ciasto, ono mi przypomina trochę, jakbyś wziął ciasto na pączki albo na jakieś krokiety czy coś. To wiadomo, nie są słodkie.
A, wiem, okej. Ja kojarzę już, o co chodzi. To na chyba jakimś ślubie było, czy czymś kiedyś.
Głęboki tłuszcz, no.
Wiem, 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 ale moim zdaniem to dupy jakoś tak straszliwie nie urywa. Nie było złe, ale...
Nie, to nie jest. No bo to nie ma ci urwać czterech liter, tylko to jest taka, wiesz, przekąska, nie? Ale zależy jeszcze gdzie, bo te, które ja pamiętam, to są te szczecińskie oryginalne i w niektórych miejscach naprawdę są pyszne, nie? Te, które gdzieś tam jadłam, ale paszteciki, nie wiem, z Biedronki, z jakiegoś tam ciasta półfrancuskiego, to się nawet nie umywało do tego, nie?
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
A normalne paszteciki pamiętam, że były z mięsem głównie,
Tak, to ja też znam.
albo ja kiedyś jeszcze z jajkiem jadłam, bardziej je lubiłam, ale ciężko je dostać ogólnie teraz. Albo z grzybami są, to się chyba najbardziej właśnie z mięsem.
Ja chyba sobie zamówię dzisiaj jedzenie z szamani takiego boksa mięsnego. Czyli frytki, mięso i jakieś tam dodatki proste, nie? Tak jak hamburger, tylko praktycznie bez bułki.
Czemu ja się tu Ja zrobiłam tak wielkie zakupy. Aha, tu jest grubas jakaś.
Gdzie?
No na niego weszłam. O Jezu, co tu się dzieje? Ła! Poczekaj, puszczamy jakieś.
Gdzie masz grubasa? A jest tam, ora.
Tu.
Dobra. To już składamy całą kompanię robotów.
Adam! Adam! To faktycznie jest Adam.
Gdzie on jest? On się jeszcze teleportuje, bydlak.
Ej, Eldan. No, poczekaj, puszczamy te moje. Jum? Jum?
O, szybko mu dosyć schodzi, tak na pełnej jak lecimy. Robociki widzę też trochę klepią.
No w sumie teraz będę miała bliżej do Szczecina, to... Ale w Szczecinie jest pyszny kebab. O Jezu. Pamiętam, że jak przyjechałam do Poznania, to moją, moim pierwszym zdziwieniem było tego, że to jest tak mało kebabów takich dobrych. Bo ja byłam przyzwyczajona, że no, w Szczecinie jest ich od cholery.
W Poznaniu?
I to takich, wiesz, prywatnych, i to takich prywatnych, ale troszeczkę ala sieciowych, w sensie rozwinęły się.
Mhm, mhm.
No i no sieciówki to wiadomo, jak sieciówka, nie? Wszędzie jest niby to samo, ale do dzisiaj pamiętam, jak znajomi mówili o kebabie na Wernyhory i on faktycznie był dobry.
Mhm.
Duży jak cholera, ale dobry był, nie? A w Poznaniu właśnie jakoś tak były swojego czasu pyszny a la, a la crash, crash kebab chyba i on jakiś sos bananowy miał, to wszyscy właśnie myśleli, że sos bananowy, tak, wiem, to wydaje się w ogóle, żeby nie pasowało do kebaba, ale serio było dobre.
Jak co miał?
No ale potem się było dość mocno, wiesz, byłam i tak, mm, średnio.
Mm.
Może gdzieś jest taki pyszny, ale no wiesz, kebab kebabowi nierówny. Ja nie szukam jakiegoś fancy kebaba za trzydzieści złotych, nie wiem jakim rodzajem mięsa, tylko zwykłego kebaba, nie?
Mhm. Marlenka, muszę ci przerwać, obadaj.
No, co? O Jezus Maria.
O Jesus Christ, tak jest, kochani.
O Boże.
Więc ostatnim bossem jest Władca Netheru, jak się okazuje.
Czekaj, ja sobie może... Poczekaj, ja sobie ten, ja sobie punkty trochę porozdzielam, bo jak już mam, to... To ja mogę jakąś umiejętność dodać? Mogę, to mogę sobie dać. Mm, tego w ogóle nie używam.
Już porozdawałem wszystkie umiejętności.
Dlatego nie
Co on będzie robił?
Ale używam to.
To jest dobra sprawa.
To używam?
Mhm.
Dobra. Okej, jestem.
To lecimy.
Mhm. O, skarbło mi się trochę.
O wow, to już on nie. Uuu.
Nie, to tylko portal jest.
Uuu.
To mi się pewnie podobają te klimaty, nie?
Ojej.
Bo takie ala dwymorowe trochę.
Mhm.
O, wiesz jak to wygląda? I jakbyś połączył...
Oho.
Więc on się jakoś za długo w...
No to jest boss bossów, więc musi być podobno jakiś super hiper epicki. Ale twarz ma taką...
Będę szybko ginąć.
Tarcza, właśnie.
Ja bym tego twarzą nie nazwała, wiesz?
Pyszczek.
Ale ginie za szybko.
Ops.
Stanowczo za szybko ginie. Będzie się pewnie z pięć razy odradzał.
Myślisz, że powtórzę mechanikę?
A, no zobacz, jak z niego schodzi szybko.
No bo ty taki dobry damage zadajesz.
Nie, wydaje mi się. Chociaż może być też opcja taka, że obrócił się w moją stronę.
O, au, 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 au.
Spojrzał na mnie. No nie, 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 nie. Może być też taka sytuacja, że specjalnie tak jest. Ja się też często trafiłam na to, że ci ostatni bossowie wbrew pozorom nie byli jacyś super.
Mhm. No ale aż tyle słabszy od... Może chciałem powiedzieć mechanika.
No.
Nie mechanik, nie elektryk, jak mówię, alchemik.
No wiem, o co chodzi. No patrz, widzisz?
Haha! O shit.
Dobrze myślałam?
Ta, ale teraz... O ja. Oż! To nawet ja uciekam na wszelki wypadek. Nie umiem go trafić, jest za duży, serio.
No, wiem, o co ci chyba chodzi.
Patrz, wytankowałem wszystko.
A mnie jakaś kula zaraz dosięgnie chyba. Jezus. Ja! A ja też nie mogę za bardzo.
Widzę, że mopki ładnie też dobijasz w międzyczasie, bardzo dobrze.
Tak, tylko chodzi mi o to, że on jest tak duży.
Tarcza, tarcza się skończyła. Uciekaj, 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 uciekaj.
Cały czas mam potionki, więc spoko, ale chodzi mi o to, że on jest tak wielki, niby, ale ja nie mogę go trafić.
Ale masz tarczę, masz.
Jak próbuję go trafić w rękę, to nie, muszę podejść mega blisko niego.
Musisz, wiesz co, tak nad głową celować.
No, chyba tak trzeba będzie robić.
No, ja tak robię, bo też mam problem.
Albo po prostu robić w ten sposób, nie, że prędzej czy później kiedyś go oberwę. Mówię, ten poziom, on mi przypomina jakbyś,
Oż! O, ledwo. Uch, sorry, ale led, ledwo przeżyłem, aż się wystraszyłem.
jakbym był...
Przepraszam, że ci przerwałem.
Spoko, spoko, spoko. Ja te małe, irytujące gnojki stąd patrzę.
Dobra, już połowa życia mu poszła. Jestem ciekawy, skoro jest taki potężny, czemu on po prostu nie wyjdzie na ten świat i wszystkiego nie zniszczy? Podejrzewam, że te małe wioseczki, które składają się z kilku ludków, nie byłyby w stanie nawet go przyjąć, nie mówiąc o jego armii. No nie?
Może ma jakiś układ. Albo na przykład jest jakiś, nie wiem, coś go chroni przed wyjściem. Nie wiem.
Mhm.
Mityczne kajdany losu.
Mhm.
Czekaj. Tarcza. Akurat wszystkie te pociski na mnie zlurowałaś.
A, dzień, sorry. <laughs>
Spoko.
Albo może wiesz co, może nie chce wychodzić, tylko wysyła swoich popleczników i zresztą po co on ma wyłazić, jak miał tego, jak on to miał? No ten mechanika, tak?
Al alchemika.
No i będzie mechanik. Będzie mechanik, wszyscy wiedzą o co chodzi.
Bo jest proste założenie. Chcesz, żeby coś było zrobione dobrze, zrób to sam. Prawdziwy inżynier, normalizacja, niedzielny gracz. Kusza, oczywiście standardowo nie dla mnie.
Nie wiem, co to jest ten mechaniczny rdzeń, ale co, bierzemy go, nie?
A to nie jest wejście gdzieś?
O, to jakieś takie serduszko się dziwnie zrobiło. Wow!
O.
O, filmik!
O, to czekaj. Tylko prawie tego filmiku nie słyszę. Nic nie słychać, kochani, chyba coś z dźwiękiem pykło. Inaczej, serce zaczęło słabnąć. Potwory zaczęły wychodzić.
A nie możesz podgłosić na komputerze?
Mistrzowie Shaolin, no bym musiał wyłączyć go.
A.
Chyba, nie wiem czy to w ogóle, bo normalnie resztę dźwięków było słychać dobrze.
A z klawiatury?
Mam na maksa. Wszystko jest tak, jak było dobrze.
Hmm. Ogólnie jesteśmy bohaterami, którzy pokonali zło. Ale dokończę, bo trzy razy już zaczęłam, że ten poziom wygląda jak połączenie budowli dwemerskich i apokryfu Hermeusa Mory.
Mhm. Uuu.
Te zielonki, to taki, ten zielonkawy kolor tutaj, ee, te takie dziwne znaczki, no to mówię. Hermamora.
O, i daje fajne itemy.
To jest ładne?
Ej.
To ładne, no.
Tak.
Jak zwykle na mnie czekasz, no.
Daje naprawdę kozackie rzeczy.
Mm.
Trzeba by się przejść tam jeszcze z pięćdziesiąt razy. Szansa na blok, pancerz. Wow. Odepchnięcie pancerza tyle.
Nice, to będzie bardzo dobre. Myślę, że zresztą jeszcze wytrzymuję.
You have gained fame.
Udało ci się osiągnąć tytuł. Wspaniały. Świat został ocalony. Oj, nie tu. Nie tu. Temy, bla, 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 pierścień, sraty, pierdaty. Sprzedam parę rzeczy, żeby były miejsca.
A to jest chyba wszystko, tak? Czy coś jeszcze?
Nie, to wszystko. Wydaje mi się, że powinien być endgame i właśnie idziemy zobaczyć. Może potrzebujesz nowej perspektywy. Jeżeli sobie zażyczysz, umożliwię ci powtórne przeżycie dawnych przygód, ale z całą wiedzą, jaką dysponujesz. Wystarczy, że poprosisz, a wskażę ci drogę. Czyli tutaj resetujemy, zaczynamy od nowa, ale z tym samym levelem.
I tak myślałam, że będzie.
Legendarna fabryka map znowu działa. Możesz z niej dotrzeć do wielu cudownych miejsc, w których spotka cię z pewnością mnóstwo wspaniałych przygód.
Hmm. Mapy. Nowe mapy się otworzyły.
Jak w Path of Exile.
Gdzie ty jesteś?
Przeszedłem do tych map.
Mm.
Zobaczyć, co tu jest. O, taka mini baza. Wybór mapy.
O, ale fajnie.
A, tu sprzedaję mapy. Okej, to jest tak jak w Path of Exile. Na dany level mm, wybieramy, ma jakieś tam e, bonusy, minusy. Potwory więcej obrażeń zadają. No i tam podejrzewam, możemy fajne rzeczy też wydropić. Enchanter jest, jest Enchanter. Ojej, pełnia.
Fortune smiles upon you.
No, jeszcze raz. Do szybkości ataku.
You are fortunate.
Okej. Do obrażeń fizycznych nie za dużo, ale jednak. Wymagany poziom pięćdziesiąty szósty lub dane statystyki, które chyba spełniam. Siła, żywotność. Siła, żywotność. To zamknijmy gęby. Fuck yeah. Dobra. Okej, to map nie będziemy robić. Sobie zobaczę na spokojnie tam w wolnej chwili, jak wyglądają takie mapy. Kochani, przeszliśmy całego... Aha. Przeszliśmy całego e, Torchlighta, część druga razem z Marlenką. E, na dniach myślę, że ruszę coś więcej. Może pojawi się League of Legends. Może pojawi się Dying Light. Chciałbym zacząć też między innymi Hellride'a. No i pójdziemy na spontana, nie? Jak to będzie? Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie.
Na razie, pa pa!